Ludzie często mnie pytają, po co ty tyle ćwiczysz? No jak to po co? Ćwiczonko równa się jedzonko, jedzonko równa się gotowanko. No a jeżeli chciałbyś, chciała zapytać mnie, czy ja gotuję w domu, czy nie, no to zaraz ci powiem, jak to zrobić. No bo jeżeli chodzi o przeszłość, możesz podejść i powiedzieć: a was I cooking? Were you cooking? Was he, she, it cooking? Were we cooking? Were you cooking? Were they cooking? A jeżeli ciekawi cię, czy teraz gotuję, am I cooking? Are you cooking? Is he, she, it cooking? Are we cooking? Are you cooking? Are they cooking? W przyszłości też będziemy gotować. Will I be cooking? Will you be cooking? Will he, she, it be cooking? Will we be cooking? Will you be cooking? Will they be cooking? Mam nadzieję, że wszyscy będziemy. A jeżeli nie chcesz bać się zadawać tego typu pytań, wyślij nam wiadomość prywatną o treści błędy. W odpowiedzi wyślemy Ci linka do darmowego P D F-a z piętnastoma najczęściej popełnianymi błędami w języku angielskim.